Zapraszam na odcinek Polscy aktorzy, aktorki, celebryci, którzy zmagali się z alkoholizmem, część druga. Andrzej Chyra, urodzony w sierpniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego w Gryfowie Śląskim. Aktor i reżyser. Jest absolwentem pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika w Lubinie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym ukończył studia na Wydziale Aktorskim Akademii Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym na Wydziale Reżyserii tejże uczelni. W latach dziewięćdziesiątych był drugim reżyserem talk show Wieczór z Alicją. W filmie zadebiutował w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim rolą Benvolio w Kolejności uczuć w reżyserii Radosława Piwowarskiego. Pierwszą nagrodę przyniosła mu rola Gerarda Nowaka w filmie Dług Krzysztofa Krauzego, za którą w dziewięćdziesiątym dziewiątym został uhonorowany w kategorii pierwszoplanowa rola męska na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. W dwa tysiące dziewiętnastym otrzymał specjalną nagrodę imienia Zbyszka Cybulskiego za całokształt twórczości. Aktor wielokrotnie w wywiadach przyznawał się do palenia trawki, a także picia alkoholu. Pierwszy raz opowiedział o tym w dwa tysiące dwudziestym roku. Jednak narodziny syna spowodowały, iż zaczął walczyć z nałogiem. Obecnie od wielu lat wybitny aktor jest czysty i wyszedł z nałogu. Izabela Trojanowska, urodzona w kwietniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego w Olsztynie. Piosenkarka rockowa, aktorka filmowa i teatralna, autorka tekstów, projektantka mody oraz osobowość medialna. W latach siedemdziesiątych rozpoczęła profesjonalną karierę muzyczną. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym odebrała z rąk Karola Wojtyły nagrodę imienia Maksymiliana Kolbego na Festiwalu Pieśni Sakralnej Sacrosong w Chorzowie. Poza tym otrzymała nagrodę Związku Kompozytorów na Festiwalu Piosenki Radzieckiej w Zielonej Górze i została laureatką nagrody za debiut na Krajowym Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu. Jest córką Zofii z domu Barcz i Maksymiliana Schutzów, którzy pobrali się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim. Ma dwóch braci, starszego o dwa lata Maksymiliana i młodszego o dwa lata Romana. Jej wujem był Henryk Strzelecki. Pochodzi z rodziny o muzycznych tradycjach. Matka śpiewała i grała na gitarze, a ojciec grał na skrzypcach. Aktorka telewizyjna zadebiutowała rolą Teresy Sikorzanki w serialu Strachy. We wrześniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego wyjechała do Holandii, gdzie zagrała kilka koncertów. Gdy dowiedziała się, że mąż ma inną, wpadła w depresję i alkoholizm. Po rozwodzie z mężem aktorka obiecała sobie, że już nie sięgnie po alkohol. Skończyła z tym. Piłam za dużo, jak sama mówi. Zaniedbywałam obowiązki prywatne i rodzinne. Obecnie jest abstynentką i czuje się szczęśliwa. Jerzy Bończak, urodzony dwudziestego dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego w Bieżuniu. Aktor teatralny, filmowy i telewizyjny, reżyser teatralny. Sporadycznie używa głosu w dubbingu. W dzieciństwie przeprowadził się wraz z rodzicami z Bieżunia do Warszawy. Absolwent P W S T w Warszawie z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego.
W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt dwa występował na deskach Teatru imienia Stefana Jaracza w Olsztynie oraz w warszawskich teatrach Rozmaitości i Nowym, a także Kwadrat. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego jest w związku małżeńskim z Ewą. Mają dwoje dzieci, Piotra i Annę. Wybitny aktor wyznał jakiś czas temu w jednym z wywiadów, iż zmagał się z chorobą alkoholową. To straszne uzależnienie sprawiło, iż aktor miał trudności z wykonywaniem pracy zawodowej, a także spowolniło jego myślenie. Aktor nie podjął się jednak specjalistycznemu leczeniu. Z nałogu pozwoliła mu wyjść jego żona. Lech Dyblik, urodzony w sierpniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego w Złocieńcu. Aktor teatralny, filmowy i telewizyjny, pieśniarz. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym ukończył studia na P W S T w Krakowie, uzyskując dyplom dwa lata później. W latach osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt siedem był zatrudniony w Teatrze Narodowym w Warszawie. W latach dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego grał postać złomiarza filozofa Kazimierza Badury w serialu komediowym Świat według Kiepskich, w którym to wcześniej grał różne role epizodyczne. W dwa tysiące jedenastym wydał płytę pod tytułem Bandycka dusza, zaś w dwa tysiące dwunastym Dwa brzegi. Pod koniec dwa tysiące czternastego wystąpił w teledysku do piosenki Sławomira Zapały Megiera, zaś dwa lata później w teledysku Arka Zabilińskiego do utworu P K S Song. Mieszka w Łodzi, ma młodszego brata Pawła, który wystąpił w-, wraz z nim w dwa tysiące dziesiątym w trzech odcinkach serialu Świat według Kiepskich. Ma trzy córki. Lech Dyblik, jak sam o sobie mówi, jest od ponad dwudziestu lat niepijącym alkoholikiem. Jego dojście do pełnej abstynencji i co za tym idzie chwile słabości, a także narastające problemy rodzinne, osobiste oraz zawodowe to dla niego mądra, głęboka i ciekawa historia aktora, którego trawiło uzależnienie od alkoholu. Michał Koterski, urodzony w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego w Krakowie, aktor, prezenter telewizyjny, satyryk. Jest synem reżysera Marka Koterskiego i Iwony Ciesielskiej. Jest bratem stryjecznym Macieja Koterskiego, który grał Piotrusia Wolańskiego w filmie Kogiel Mogiel i Galimatias, czyli Kogiel Mogiel dwa. Uczęszczał do Liceum Ogólnokształcącego w Łodzi. Studiował scenopisarstwo w Warszawskiej Szkole Filmowej. Zadebiutował na wielkim ekranie rolą Sylwusia, syna Adama Miauczyńskiego w filmie Marka Koterskiego I Love You. W dwa tysiące czternastym uczestniczył w pierwszej edycji programu Dancing with the Stars – Taniec z Gwiazdami. W dwa tysiące osiemnastym zagrał Adasia Miauczyńskiego w filmie Marka Koterskiego Siedem uczuć oraz wystąpił z Marcelą Leszczak w jednym z odcinków programu The Story of My Life – Historia naszego życia. W dwa tysiące dwudziestym publicznie opowiedział o swoich uzależnieniach od papierosów, napojów alkoholowych i narkotyków, z którymi poradził sobie, jak podkreślił, dzięki nawróceniu, lekturze Biblii i codziennej modlitwie do Boga.
Jak mówił, bez alkoholu nie mogła się odbyć żadna impreza. Odbiło się to na jego psychice. W końcu propozycje ról przestały sypać się jak z rękawa, a Koterski trafiał na odwyk za odwykiem. Sam uważa dziś, że z dna, na które spadł, wygrzebał się cudem. Robert Gonera, urodzony w lutym tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego w Sycowie, aktor teatralny i filmowy. Wychowywał się w Twardogórze, gdzie regularnie odwiedzał kino, które w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym reaktywował wraz z braćmi. Uczęszczał do Liceum Ogólnokształcącego imienia Juliusza Słowackiego w Oleśnicy, gdzie zdobywał pierwsze aktorskie szlify w amatorskim teatrze i kabarecie Salon Satyryczny Struś. Był autorem spektaklu, który zdobył wyróżnienie na przeglądzie kabaretów we Wrocławskim Młodzieżowym Domu Kultury. Maturę zdał w wieku osiemnastu lat, ponieważ poszedł do szkoły rok wcześniej. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym ukończył wrocławską filię P W S T w Krakowie, w której później prowadził zajęcia warsztatowe. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym zadebiutował w roli Motła Kamzola w klasycznym musicalu Skrzypek na dachu Jerego Boka w reżyserii Jana Szurmieja na scenie Operetki Wrocławskiej. Za kreację biznesmena Adama Boreckiego w dramacie kryminalnym Krzysztofa Krauzego Dług otrzymał Polską Nagrodę Filmową Orła. Robert Gonera udzielił parę lat temu szczerego wywiadu, w którym opowiedział o terapii i swoim uzależnieniu od alkoholu. Paręnaście lat temu udał się do specjalisty i przestał pić. Jak dodaje, od tamtego czasu miał tylko jedną chwilę słabości, kiedy sięgnął do kieliszka. Na szczęście tylko jedną. Waldemar Obłoza, urodzony w Gołych Łąkach, aktor teatralny, telewizyjny i filmowy. Rozpoznawalność zapewniła mu rola Romana Kurskiego w sitcomie Polsatu Miodowe Lata i Romana Hoffera w telenoweli T V N na Wspólnej. Urodził się i dorastał w rodzinie katolickiej w małym gospodarstwie w Gołych Łąkach w powiecie mińskim w gminie Latowicz. Jako najmłodsze z pięciorga dzieci wychowywał się z dwiema siostrami i dwoma braćmi. Jego ojciec zmarł, gdy miał piętnaście lat. Wkrótce rozpoczął naukę w liceum zawodowym z internatem przy zakładach mechanicznych Ursus. Zdawał kilka razy do szkoły teatralnej, zanim trafił do ogniska teatralnego Jana i Haliny Machulskich przy warszawskim Teatrze Ochota. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym ukończył filię P W S T we Wrocławiu. W latach osiemdziesiąt siedem osiemdziesiąt osiem był związany z Ośrodkiem Teatru Otwartego Kalambur we Wrocławiu. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt występował w warszawskim Teatrze Komedia. Kilka lat temu przyznał publicznie, że zmagał się z uzależnieniem od alkoholu. Gdy scenarzyści serialu Na Wspólnej postanowili wykorzystać wątek alkoholizmu w granej przez niego postaci, ucieszyło to aktora. Jak sam powiedział, tu cytat, od dawna byłem już trzeźwy i pomyślałem, że to świetna okazja do tego, żeby pokazać, jak trudny jest alkoholizm.